Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ściągnąć szybko i za darmo grę Left 4 Dead 2. No, tutaj widzicie, że właśnie siekam moją piłą mechaniczną wszystkie zombie. Jest taki cytat z tej gry. Jeden z bohaterów mówi: piłą mechaniczną można rozwiązać każdy problem. No, w tej grze ja się zgadzam. Praktycznie jak siekasz piłą mechaniczną, to no, wchodzi jak w masło, jak tutaj widzicie. No pięknie, pięknie. No dobra, to więc jak ja ściągnąłem Left 4 Dead 2, to wam teraz pokażę. Okej, gra się zminimalizowała. W takim razie, jak można ściągnąć Left 4 Dead 2, pełną wersję? No trzeba mieć jakiś instalator. Ja pobrałem instalator ze strony www.pobierz-download.info/ i uwaga, uwaga, to jest trudne, l4d2.exe, czyli skrót od Left 4 Dead 2.exe. Z małych liter koniecznie, bo z dużych liter to po prostu nie wchodzi. Ok, nie musicie sobie już teraz wpisywać tego adresu w przeglądarkę, bo możecie sobie kliknąć po prostu link w opisie i od razu wam się pobierze. To ja w takim razie pokażę wam, jak ja pobrałem Left 4 Dead 2. To sobie zminimalizuję i włączę sobie internet. O. Ok. No i wpisuję tutaj ten adres, który tam wcześniej wpisałem, czyli www.pobierz-download.info/l4d2. Ciach. I zapisz plik 9,7 MB. No coś mało jak na instalator Left 4 Dead. No ale to jest taki internetowy instalator. On sobie dopiero wszystko pobierze. Ok, klikamy dwa razy uruchom. O, i wychodzi Left 4 Dead 2. Instalacja Left 4 Dead 2. No i co robimy, jak jest instalator? Dalej, dalej. Ok, co ja wam mogę powiedzieć o grze Left 4 Dead 2? No przede wszystkim to, że to jest straszna gra <laughs> i pełna krwi. No i no niesamowicie grywalna tak naprawdę, bo gdy się przedzierasz przez te hordy zombie i siekasz ich tą piłą mechaniczną, która tak przy okazji jest moją ulubioną bronią, no po prostu no czuć tą zabawę. <laughs> No sprawia to jakąś no, super chorą satysfakcję. <laughs> Okej, instalacja prawie zakończona. Kliknij tutaj i otrzymaj klucz. Co tu trzeba zrobić? Ja kliknąłem tutaj, podałem swój numer telefonu i jakieś tam 10-15 sekund później wyświetlił się klucz. Ja sobie ten klucz skopiuję. Ciach.
I wklejam. OK. Program aktywowany, naciśnij zainstaluj. OK. Zainstaluj. No dobra. Jakaś inicjalizacja, <laughs> kopiowanie plików, sprawdzanie rejestru. Co to jest inicjalizacja? No dobra, rozpakowywanie. Ok. O, i wyszło. Left 4 Dead 2 pobieranie. Tu sobie kliknę zakończ. O, no i mamy ile to się pobiera. To jest 14,24 giga. No, trochę więcej niż te 10 megabajtów. Okej. Dobra. No i mamy trzy przyciski. Start, zainstaluj i anuluj. No to co robimy? No naciskam zainstaluj, no ale nie da się, no bo gra się musi ściągnąć najpierw. No to klikamy start. Ok, jak widzicie, to jest Left 4 Dead 2 w wersji polskiej, bo jest PL napisane. Jak będziecie chcieli wersję angielską, to tam też się da zmienić. Dobra. No i tu się już zaczęło ściągać, jak widzicie. Na początku się to ściąga dość powoli, no bo po prostu dużo osób pobiera Left 4 Dead 2, ale po jakichś 5, 7 do 8 minut no zaczyna się pobierać całym łączem. Jeśli się nie zaczyna pobierać całym łączem, no to po prostu trzeba poczekać jeszcze 3, 4, 5 minut, aż się zacznie pobierać. No mi się ściągnęło kilkunastoma megabitami, tam nie wiem, tam w półtorej godziny, może w 2 godziny już sobie grałem. Ok, pokazałem Wam, jak ściągnąć Left 4 Dead 2. Jeszcze Wam powtórzę adres. To jest strona www.pobierz-download.info/l4d2.exe. A link macie w opisie, to nie musicie sobie już teraz zapisywać tego linku, nie wiem, gdzieś w notatniku albo coś takiego. Ok, to ja w takim razie wracam tutaj do swojej gry i klik. O, ktoś puka. Otworzę mu swoją piłą mechaniczną. Ojej, sąsiedzie, przepraszam, omsknęła mi się. Ojej, znowu mi się omsknęła. Ojej, ojej. No dobra, to już teraz nie będę pokazywał wam, jak mi się piła mechaniczna omsknęła. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ściągnijcie sobie tą grę, jeśli chcecie narobić trochę bałaganu pod ziemię, czyli tym czerwonym. Dzięki w takim razie, już wiecie, jak ściągnąć Left 4 Dead 2 i do zobaczenia.